Nowy produkt na rynku ZOYI ZT-702S. Niestety oprogramowanie trochę niedorobione. Chciałem Państwu pokazać, jak można oszukać się na naszym oscyloskopie. I tak, na naszym generatorku przebiegu prostokątnego mamy ustawione 9 kHz, wypełnienie 60%. Dla potwierdzenia na Rigolu mamy 9 kHz, wypełnienie blisko 60%, napięcie międzyszczytowe 5,4 na naszym ZOYI. Natomiast po wybraniu automatycznej konfiguracji mamy oto takie wyniki, gdzie prąd międzyszczytowy to 9,7 V, co nie jest prawdą. Natomiast wypełnienie to już zupełnie fikcja. Oczywiście możemy pokusić się o zmianę napięcia. Trochę musimy podciągnąć. I wówczas napięcie międzyszczytowe jest faktycznie już teraz bardziej rzeczywiste, ale wypełnienie dalej jest dalekie od prawdy.